Deckiem umiał grać, to byłoby dobrze.
Uther kontra Celesta!
Możliwości jest bez liku.
Możliwości jest bez liku. Out, out. To zostaje. To out. Stawimy sobie akolitę. No tak 2 na 10 bym powiedział. Jakieś mechy mnie tu atakują. Dobra, zróbmy tak na dobry początek. To może być. To na drugą, to miejmy nadzieję na trzecią.
Obserwacja, analiza.
Oj, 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 oj. To nam trochę zmienia plany. No niech będzie tak. Perfekcyjnie nie jest. No ale ten akolita bólu to by jedynie dostał strzała i zszedł, więc bez sensu.
Przysiągłbym, że to się łączy.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak oceniasz ten nowy control deck? 4 na 5.
Błąd. Gorący kubek.
Gorący kubal. No nie jest to idealne, ale trochę to ratuje sytuację, więc why not? Niech będzie.
Jesteś obiecującym czempionem.
Fajną ma animację akolita złoty.
Obserwacja, atak.
Nie mówię, że nie. Mi to może dać coś interesującego. Raczej wątpię. Jak zagram tego, to dostanie strzała od tego napompowanego na pewno. W następnej turze nie bardzo mam co zrobić, ale gdybym dobrał Wild, znaczy dzikiego pyromantę, to byłoby to.
Tak.
Zagranie tego, co mi da? Da mi kartę. No dobra, potencjalnie da mi to
Każdemu kroku.
No konsekracja może być przydatna. I w następnej turze byśmy zagrali akolitę z czymś tam, a w szóstej to z tym. A w siódmej Lewiatana może? Albo Mutamusa.
Za dużo. Czy jedną turę przeżyjemy? Zagram to, on mnie musi stradować tym. Tu z tokena mi wytraduje tym, dostanę raptem parę obrażeń. A dobra, niech będzie.
Czekam na rozkazy.
Niechaj będzie. To ma być. Au. No to niestety jest trochę smutne, rzekłbym. A miało być tak pięknie. Hopla, hopla, hopla. Ale jak mówi stare polskie przysłowie,
Jesteś obiecującym
kto griduje, ten dostaje w dupę. Bijesz w tym miesiącu legendę? Nie wiem. Jeżeli wygram więcej gier niż przegram, to pewnie tak. Jeżeli nie, to pewnie nie. Jeszcze ta Zołza. No nie mamy najlepszej sytuacji. Muszę przyznać. To najpierw dobiera. Interesuje się w ogóle wyborami we Francji. A czemu miałbym się interesować wyborami we Francji? I w ogóle co miałbym robić w związku z tymi wyborami? Dobra, wyczyścić stół, wyleczyć się i zagrać karier. To plan na tą turę. Może być nierealny.
Tak sobie myślę.
Trudne chwile tylko wzmacniają naszą determinację.
No nie, i tak umieram? Czy nie umieram? Nie umieram, nie umieram. Umieram, umieram, tak, umieram.
Pamiętajmy o poległych.
Hej. Whatever.
Muszę
Jakiego mikro używam? Razen Siren Emote, czy coś takiego. Cita za jakaś diamentowa animowana karta. Tak.
Uter kontra Tyrande!
Eluno, daj mi siłę.
Będę walczyć z...
Eluno daje mi siłę. To out na stóweczkę. To też out, no to możemy zostawić. Tak, jestem. Po prostu z ciekawości takie pytanie. Znaczy no, zakładam, że z ciekawości, a nie z planem podbicia jakiejkolwiek części mojego terytorium, tylko no nie bardzo rozumiem, dlaczego pytasz mnie o wybory we Francji, dlaczego miałbym się tym interesować. Więc również z ciekawości pytam, skąd taki pomysł w sumie.
Czekam na rozkaz. Gotowe.
Graj. Dziękuję za słupka.
Nowy słup. Danteno Obmaster. Welcome to the family.
Welcome. Pyk. O, jakaś kartka. Nie da się z tym nic zrobić. Dawaj rybę. Jak podoba się aktualna meta? Może być. Lepsza niż poprzednia, niż ostatnia, niż wcześniejsza. Dobra, cofam to.
On jeszcze nie wie.
Jestem Ruchu do
<laughs> I co teraz, Mesja? Niestety po prostu go zabiję i tyle będzie z mojego tego, ale przynajmniej trochę mu życie utrudnię. Mam wrażenie, że meta jak była ujowa, tak dalej jest. Prawda jest taka, że jakakolwiek meta by nie była, to i tak ktoś będzie pisał i to prawdopodobnie większa część niż mniejsza, że meta jest gówniana. Więc to nie ma żadnego znaczenia, nie? Tobie się podoba, tobie się nie podoba, tobie się podoba, tobie się nie podoba. Whatever. To raczej bym wymienił. No powiedzmy, że to. To mogę zagrać.
Przyniesie ci pokój.
O, to w sumie.
Do walki!
Bo jak on mi teraz zabije tego i zagra se te duże jednostki, to ja je zjem i nara. Pozdro 600.
Ktoś jest ranny?
Przewidziałem to.
A to nie jest taki szalony deczek z Deathwingiem albo z Kozakussanem. Czyli to jest co? Jakiś bor? O, to już nie tak lightowo.
Wspaniały okaz.
A się mogłem w sumie to przypuszczać po tym, że miał ten medalion, który wskrzesza Devratle. No dobra, no to mamy tu trochę większe kłopoty.
Prowadzi cię na każdym kroku.
Większe kłopoty.
Za przymierze, rodzinę.
Jak Galutin.
To dla nich walczę.
Plombeczka, bo nic z tym nie zrobię, nie?
To nie jest prawidłowy cel.
To sobie tam wytradujemy i graj. W następnej turze będziemy starali się już cisnąć damage. Uważam, że najlepszy fan Curse Warlock. Dobry wybór. A w sumie nawet może nie tyle co dobry, co ciekawy wybór. Plombeczka.
Do walki!
Stąpaj z błogosławieństwem!
Graj. Panie Priście, czas się kończy. Czas goni nas, goni nas cały czas. Rozpaczliwa modlitwa, okej. Moneta, okej.
Szaty godne królewskiej mości.
No mniej okej, no ale okej.
Jesteś niczym w obliczu słońca.
Dzięki za info. Myślałem, że jestem wielkim kozakiem w odbiczu słońca. Czy jesteś w stanie polecić jakiś deck kontrujący lub też posiadający dużo winratio na Quest Warriora? Niestety raczej nie bardzo, gdyż nie interesowałem się... Ała! Ała. Nie interesowałem się matchupami. A na HS Replay można sprawdzić. Meta. Matchupy. Quest Warrior. Dobra, ile mamy damage'u? 9. Przypał.
Stąpaj z błogosławieństwem!
Ale zrobimy tak, żeby się go pozbyć. No i zrobimy plomba plomba. Tyle, graj. Quest Warrior. Switcherro Priest. Token Demon Hunter. Naga Demon Hunter. I to wszystko. O, zabił mi ziomeczkę. Nawet dwóch.
Szaty godne królewskiej mości.
Ja nie mam fanów z tego Warriora. Rzucasz i 0 IQ. Uuu. A to jakim deckiem grasz, jeżeli można spytać? To rzućmy. To się da. Curse i Pirate Rogue. Okej. Peace and love. Znaczy, dzień dobry. Kawusia. Czy my jeszcze jedną kawusię będziemy pili? No i będziemy.
Podmianka. Protokoła dzisiaj? Trzecia? Czekaj, pierwszą piłem wcześniej, drugą piłem jak Beata coś robiła, teraz co zrobiłem? No to trzecia aktualnie.
Pośpiesz się.
No, pani Galeiroro, weź pan coś rób. No świetne zagranie. Przeciągał, wyleczył się i tak umrze. Wybornie.
Już po wszystkim. Wygrywasz.
Bug.